Dobrze. Chcemy dzisiaj wejść do dosiadu, ale najpierw powiem Wam o przejściach gardy, o bardzo ważnej zasadzie, którą łatwo zapamiętać, bo to jest zasada brudnych stóp. Ja mam białe kimono, on ma brudne stopy. Ja teraz nie mogę pozwolić, żeby on tymi stopami gdzieś dotykał do mojego kimona. Jak ja złapię tutaj, na przykład on złapie rękawy, pójdzie do pajęczej gardy, to już mi brudzi kimono. Więc ja nie mogę na to pozwolić. Jak chcę jakimkolwiek przejściem przechodzić, on może ma stopy na biodrach, on może stopami gdzieś zahaczać. To nie jest dobra opcja, żeby przechodzić gardę. Więc ja chcę albo ominąć jego nogi od razu, albo przyblokować na początku jego stopy, jego kostki i zacząć omijać jego nogi, dostać się do takiej pozycji, z której będę mógł atakować. Czyli to może być tutaj, tak, mogę sobie stąd zaczynać, mogę przechodzić w tą stronę, mogę przechodzić w tą stronę, mogę też na zewnątrz z leg draga zaczynać, tak żeby jego stopy nie dotykały do mojego ciała. Jeżeli ktoś łapie tylko i bazuje na uchwytach i liczy na to, że będzie silniejszym od swojego przeciwnika, to może się przeliczyć, bo jeżeli Jasiek ma dobrą gardę, złapie mnie tutaj za rękawy i zacznie kontrolować, to mi będzie bardzo ciężko teraz przejść. Ja będę musiał bardzo mocno się męczyć, zrywać te uchwyty, prostować się i tak dalej. Ale jeżeli ja będę uważał na to, Jasiek jak chce złapać, to ja nie daję. Łapię z powrotem, nie daję, omijam. Staram się dostać tak, żeby jego nogi nie blokowały mojego ciała, to już będę miał dużą przewagę. Z leg draga najczęściej wchodzimy do pozycji bocznej lub za plecy, bo on jest odwrócony w tą stronę. Ale gdy będę chciał wchodzić do dosiadu, to bardzo często będę tutaj atakował z tej pozycji wyjściowej. Stąd. Czy kolanem do środka, czy będę zgniatał jego nogi, nie ma to znaczenia. I tym, i tym sposobem możemy przechodzić. Tutaj, jeżeli ktoś lubi półgardę, tak, może nawet zejść na kolana i zacząć sobie z półgardy, ale jego stopy nie dotykają do mojego ciała. Ja już jestem w odpowiedniej pozycji, żeby przechodzić gardę. Dobrym sposobem na wejście do dosiadu jest zgniatanie jego nóg. Dlatego, gdy mamy taką sytuację i czuję, że Jasiek kolano ma zwrócone w tą stronę, to łatwiej mi będzie pójść do niego. Stąd zaczynam zgniatać, łapię jego rękę, dostaję się do dosiadu w ten sposób. Weź bokiem.
Czyli omijam jego nogi. Teraz moja głowa idzie nisko, moja dupa idzie w górę, tak żeby zrobić na niego presję. I wtedy będę mógł pracować nogami i jego nogi zgniatać tutaj do boku. Może Jasiek jeszcze łapie moją kostkę, bo tutaj liczy na to, że wróci do delariwy na przykład. To nie jest takie ważne. Ważne jest, że jak ja już mam pozycję, to on tego uchwytu nie utrzyma. Okay? Ja teraz mam wybór, mogę iść za plecy, mogę iść do dosiadu. Jeżeli chcę iść do dosiadu, ja osobiście lubię wejść nogą między nogi przeciwnika i podłapywać jego łokieć, tak żeby wytworzyć sobie tutaj troszeczkę przestrzeni. Ta stopa będzie blokowała jego nogę i będę prześlizgiwał się do dosiadu. Oczywiście tu już mogę atakować dalej, ale to na razie robimy sobie same przejście. Jeżeli ktoś lubi półgardę i stamtąd przechodzić, no to prawdopodobnie będziemy atakować w drugą stronę, tak? Może będę starał się tu prześlizgnąć kolanem, ale czując jego gardę, może będę przechodził tu, a może będę przechodził w ten sposób. Tak? I stąd ja też mogę wejść na dosiad i mam dobre przejście. Więc na obie strony muszę mieć jakieś opcje. Weź w tą stronę, Jasiek. Na obie strony muszę mieć jakieś opcje, bo on różnie blokuje gardą. Jeżeli czuję, że kolano jest na zewnątrz i ja nie mogę go zgnieść, no to wtedy idę razem z jego siłą. Ta ręka już szuka podchwytu. Tak? Przechodzę sobie tutaj, może będę próbował się prześlizgnąć, ale on jeszcze blokuje moją kostkę, więc ja go zaczynam rozpłaszczać i mogę tutaj tradycyjnie przechodzić z presją i na dosiad, ale jeżeli on jest eksplozywny, rzuca się, przerzuca mnie, może jest większy, silniejszy, to ja lubię złapać tą rękę i z tej pozycji, w razie czego, jeżeli bym tracił gdzieś, bo Jasiek robi mostek, próbuje mnie położyć czy coś, kładę się na jego biceps i później mogę wrócić i atakować z powrotem, przechodzić na dosiad.
Więc podsumowując, zasada brudnych stóp, łatwa do zapamiętania, szczególnie przydatna dla początkujących, bo początkujący mają tendencję do tego, że chcą mocno coś złapać i dopiero przechodzić gardę. Albo być stabilnym na kolanach czy coś i przechodzić gardę. Ale tu ja mu daję same uchwyty, tak? Jego uchwyty są bardzo mocne, on się porusza, tak? I gdzieś odpycha mnie stopami. Ja nie chcę się z tym bić, więc zaczynam przechodzić tu, zgniatam, tak? I z tej pozycji mogę go tu rozpłaszczać, mogę go otwierać w ten sposób. Idę na dosiad. Jeżeli nie mogę zgniatać w ten sposób, kolano jest na zewnątrz, tak, to idę na tą stronę. I znowu presja, tak, jest jakiś problem, głowa idzie na drugą, tyłek w górę, idę na dosiad. Dobra, próbujemy, lecimy. Raz.